Halo, halo, dzień dobry wszystkim, ave, moim widzom. <laughs> Rustler, kolejny odcinek, drugi, to się czyta? Rustler, tak, czyli GTA w średniowieczu. Skończyliśmy ostatnio pod naszym domkiem, gdzie nie można było zrobić save'a. Gramy w prolog oczywiście, prolog jest za darmo dostępny na Steamie. Co ciekawe, fajnie, że wracają te takie motywy tak a la demo, bo prolog jest tak naprawdę demem gry. I widzę, że te dema coraz bardziej wracają do łask, co mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Dobra, mamy dzisiaj dwie misje do wykonania. Mamy jedną tutaj, drugą tutaj. Mamy jeszcze turniej, który możemy sobie porozwalać, więc zaczniemy sobie może od tej, ta jest blisko. Więc spróbujemy sobie od tej misji. Więc wsiadamy sobie naszego kuca i lecimy do pewnie grabarza, z tego co pamiętam. Tutaj jest jakaś miejscóweczka, tutaj jest płotek. Jeden płotek, drugi płotek. Dla naszego konia to nie jest problem. Wjeżdżamy tutaj. O, mamy tam kijek. Mamy w ogóle kijek u nas? W naszym inwentory? Mamy. Kijek się przyda na później. A mamy wszystko, elegancko. Co tam chcesz, panie grabarz, od nas? Let the bodies hit the mud. Okej. Co ty chcesz, żebyśmy... A, biznes się nie kręci, więc potrzebujesz ciało. No okej, czyli co? Czyli coś czuję, że musimy 15 ludzi zabić. Dobra, to bierzemy miecz. Wbijamy się tutaj. Będziemy gdzieś blisko. Tu jest dlaczego do życia coś, więc zaczynamy od szlachtowania. Jeden gościu, no jeszcze nas policja nie goni, więc to jest plus. Jest i drugi. Raz, dwa, trzy. I jeszcze nie gonią. Raz, dwa, trzy. Ej, cztery. Jest i policja. Ale wjechał. Chodź. Zapraszam pana magistra. Pan magister padł. Mamy już czterech. O, który kolejny? Zapraszam. Jest tu ktoś jeszcze? Idzie, idzie, idą. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, trzy, cztery. Stamina mi pada, ale jeszcze żyje. Na razie się policja mną za bardzo nie interesuje. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy już siedmiu, połowę. Czyżby wychodziło coś z kościoła? Idą, pewnie, że idą. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie, nie uciekaj. Czemu uciekasz? Dobra. Raz, dwa, trzy. Dostał. 10, jeszcze pięciu. O, ten może co biega. Raz, dwa, trzy. Dostał. Raz, dwa, trzy. Jeszcze trzech. Jeszcze trójeczka by się przydała. Jest tu ktoś? O, idzie. Jakoś w ogóle się mną policja nie interesuje. W ogóle nie ma policjantów. Jest i rozwalony.
I jeszcze dwóch. Raz, dwa, trzy, cztery. I od tego od tyłu, co? Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. I back to graveyard. Dobra, wracamy do grabarza. Nie będziemy tutaj kombinować jakoś naokoło. Po prostu przez ten płot, który rozwaliliśmy. Proszę przejść. Dziękuję. Panie grabarz, melduję wykonanie zadania. Bla, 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 tak, super, masz robotę. Uuu, ale kasy dostaliśmy. Lubię ten bicik fajny jest. Misja wykonana, dobra. Tutaj był chyba parking dla kuni. Chcę przejść, ale kuni nie ma. Zabrali mi kunie. Ja potrzebuję kunia. Teraz chowajmy sobie naszą broń, żeby nie było za bardzo widać, że coś się dzieje. Czy to tu jest? Tu się pali. To jest jakaś chyba karczma, nie? Tak, jakaś ładna karczma. Bardzo ładna. Ale ja potrzebuję konia. Czy koń się zrespił może? Halo? Czy konie mnie słyszą? Nie, nie ma konia. No trudno. A wiecie co, weźmy sobie jeszcze... Widzę, że nie mam pełnego życia, więc weźmy sobie żarcie. 50%. U Jezu. Na zdrowie. Ojej, panie, nie pluj pan. Przecież wie pan, że zaraz plaga jest. Nie można. Zakrywaj pan usta. Kicha, pluj pan w rękaw, tak? W ramię. W łokieć zgięty. Przydałby się koń, bo tam... No jest daleko. Tutaj jakiś... Panie, weźmiesz pan na hola? Przepraszam, mogę skoczyć? To szukamy konia, no. Trzeba znaleźć jakiegoś kuca. Bo bez kuca nie pojedziemy. Może uda się jakiegoś kuca zabrać komuś, co? Bo tutaj jak jest Grand Theft Horse, <laughs> tak zwany, to może się uda jakiegoś kuca. Nie, może nie policjantowi. Dzień dobry, panie władzo. Może nie policjantowi, ale może jakiś tutaj będzie jechał niefrasobliwy jegomość i go po prostu, że tak powiem, zwalimy z konia. To z jest bardzo ważne w tym zdaniu. Pamiętajcie, dobra. Może ten, a może to weźmy sobie. Może zobaczymy, czy to jakaś misja, czy to po prostu jakiś... Bo tak, on jakoś tak dziwnie stoi ten wóz. Mounted cart. Nie, po prostu. I co? Chciałbym jechać. A, jest jakiś zablokowany, patrzcie, zbugowany jest. Czemu nie jedziesz? Może jeszcze raz wsiądę. Wio. On nie jedzie. Popsuty jest. Może to jest jakiś misji. Bardzo możliwe, dlatego jest nieruchawy. Kurczę, no tam będę tak biegał pół godziny, będę konia szukał. Wróćmy sobie pod ten... O, coś jedzie. O, policjant. Dzień dobry, panie władzo. Ja tu tylko sobie spaceruję. Dzień dobry, siema. Tak, dzień dobry. Bardzo ładny, kolorowy ubranko. Męskich nie było. <laughs> Nie, żarty, żarty, oczywiście, takie żarty. Wy jeszcze nie wiecie, co to jest gender, więc czeka was najlepsze już w przyszłości. Dobra, biegnijmy po te koń. Może koń się zrespił. Może jakiś koń, przepraszam. Jak na złość. Może kuń się zrespił. Jak nie, to chyba tam przy grabarzu było coś.
Jest jakiś koń? O, są. Dobra, super. I kurczak się zrespił, bardzo dobrze. Ale kurczaka nie potrzebuję, potrzebuję konia. Wsiadamy na konia i jedziemy w naszej drugiej misji. Przepraszam, przepraszam, na ręcznym wchodzę. Uuu, jedziesz. Jedziesz, kasztanka. Zapierdzielasz. No, tu sobie skręćmy może, pojedźmy tędy. <laughs> Te parkingi mnie <laughs> rozwalają, dobra. Panie, nie jedź pan środkiem, środkiem pan jedziesz. Tym też. Nie tą stroną w ogóle jedziemy. A to może nie, to ja jadę chyba złą stroną dokładnie. Dobra, jedziemy tędy. I tutaj chyba jest gdzieś nasz quest giver tak zwany. Ładnie to w ogóle wygląda. Patrz, zobaczcie, takie ładne lasy, pola. Kolejny kart, który sobie stoi tak pusto, pewnie do jakiejś misji w pełnej wersji gry. Przepraszam, przepraszam, jest. O, jest miejsce. Tu jest chyba parking, to sobie zaparkujmy tego konia. Proszę bardzo. O, o. <laughs> Żeby było ładnie. I jedziemy. Co tam kolego chcesz? 97, 9767. Co to jest? Jakiś numerek. Ciekawe, co to jest. Guy that knows a guy. <laughs> Cross the damn bridge, guy. It's the only way leading to the capital. Okay, how do you want to do that? I know a guy who know a guy. No tak, oczywiście, dobra. Czyli musimy jechać do miasta, spotkać się z jakimś gościem, prawdopodobnie. Mamy miecz. Dostaliśmy miecz. Tu się da przejść w ogóle tędy? Halo? To wiecie, co tu gościu stoi na tym nie chcę ryzykować. Ale dobra, zróbmy tą misję. Gdzie jest ten gościu? Gościu jest w mieście na samym środku tak naprawdę. No dobra, to wsiadamy naszego kuca. Pip, pip i jedziemy. Tędy. Spróbujmy. O, tam miecz leży. Fajnie, już wiem, gdzie miecz leży. Jo! Jedziesz, habeta. Ciśniesz, malina. Tu jest, o, to jest, akurat jest wprost do miasta wjeżdżamy. Jezu, ile ludzi. Przepraszam, panie, bo cię potrącę. Oj, potrąciłem. No i widzisz, co zrobiłeś? Twoja wina. Jezu, środkiem łażą, kurna, nie patrzą. Co tu jest? <laughs> We want you! Do straży. Wujek sam. Nie, z Krystyną. Dobra, włazimy. Uuu, jakiś grajek. Dobra nuta. Coś czuję, że będzie walka. Dobrze, dobrze zasuwa. Imagine there is no <laughs> heaven. Shut the hell up, you heretic. O, no tak. Defeat the bard with your shield. Kolego. Nie rzucamy. Nie wolno rzucać na mojego barda. On bardzo dobrze śpiewa. Teraz co, bronimy barda. U, idzie ekipa. Sio. Jeden zginął. Nie bij mojego barda.
Take that, weasel ass.
Broń się.
The jail's waiting for you.
Odbij się od tarczy? Tak, patrz, patrz. Proszę bardzo. Oh boy, I'm not having a good day. No nie bardzo, mój drogi. I co teraz? Chodź, chodź bardziej. Press E to hire Bard. Okej, to go zatrudnimy może. Uuu, I hate this song. Punch the Bard to change the song. Tak, po prostu? <laughs> Tak się zmienia muzykę. <laughs> Uuu, dobra nuta, chodź. Wsiadamy i jedziemy. Ride to the forge. Chodź, Bard, jedziemy. Ride to the forge. Ukradł lutnię ten Bard. Ojoj. Policja mnie goni. Dobra, to co robimy? Musimy zdjąć trzy plakaty. Przepraszam, przepraszam. Chciałem przejść. Dobra nuta. Uuu, pościg z tyłu. Po prostu wjechać w ten plakat, czy co? Nie, muszę chyba go zdjąć ręcznie. Muszę go zdjąć ręcznie. Kurde. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam.
Take the sword of justice.
Jest i... Może się go pozbędziemy jakoś. Dobra.
Give up, bastard!
Wsiadamy na kunia. Może się uda. Wsiadaj, wsiadaj, gościu. Wsiadaj, wsiadaj. Kurna. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Okej, wsiadł. Dobra, jedziemy. Nara. <laughs> Mnie tu nie ma. O, jest kolejny znak. Znaczy jest kolejny post. O, jeszcze mnie goni gościu. Siadamy z kunia. Bierzemy poster. O, 2 z 3. Dobra, udało się, wystarczy. Okej, sorry for interrupt, nie ma problemu. Chodź, zawiozę cię do tego. Chociaż bym sobie muzykę zmienił, wiecie? Da radę po prostu go tak trzepnąć w ryj? Nie, nie da się. Wiecie co, sobie zejdźmy z niego. Zmień muzyczkę. Może być. Może być. Jedziemy. Na zdrowie. Wszyscy kichają w tym mieście. Kurde, co to można się łatwo, łatwo zarazić w ogóle. Gdzie mamy jechać? Na róg miasta. O Jezu, daleko. No dobra. Tędy. Mijamy wszystkich. Z prawej. Proszę, dzień dobry. Tu, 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 tu. Fajna nutka, podoba mi się. O, jakie graffiti! Love. Ryso, coś tam, cools. Nawet to niezłe graffiti robią. Co tu jest jakiś hot dog. Już znali hot dogi w średniowieczu? To ciekawe. Here we go again. Shit. <laughs> Shit, here we go again. No proszę bardzo, jakie nawiązanie. Podoba mi się, podoba mi się. Gdzie mamy jechać? A tu jest ten gościu. Dobra, dzień dobry. Dzień dobry. Przywiozłem pana. A tu jest co? Low.
Lowborn South Talk Life. <laughs> Dobra, kończymy misję. Tak, twój bard doszedł bezpiecznie. 5000? Za dużo. Dobra, niech będzie. Nie czytam tego, bo na razie to jest nie mało ważne. Nie, wiadomo, to jest prolog. Się wszystko zmieni. Quest complete. No i co? Skończyliśmy wszystkie chyba questy, jakie są możliwe. Tak, zostało nam tylko tutaj jeszcze rozpierducha na arenie. The end of prologue. Good job. You can still have some fun around the kingdom. I tak nie zrobimy. Pochodzimy sobie jeszcze. Idźmy na początek na tą rozpierduchę. Jest taki zwykły turniej, tak, po prostu się prujecie po ryjach i kto wygra, ten dostaje kasę. Dobra, idźmy sobie tędy może. Co to jest? Village Bridge. O, są, coś tutaj jest. Nawet mamy jakieś... Tu jest przejście? Nie, tutaj nie ma przejścia. O, tu jest, dobra, tu wchodzimy. Jest i turniej. To jakiś Fight Club czy coś? Chyba tak, klatka jakaś. Weźmy sobie, zobaczmy. Uuu, w nocy, no tak. Prepare, defeat a common peasant, dobra. Dwa. Raz, dwa, trzy. Masz czapę.
Stop where you are.
Chodź, chodź, chodź. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Cztery, prawie. Chodź, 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 chodź. Cztery. No, dawaj, pokaż, jaki mocny jesteś. Dawaj na ring. Raz, dwa, trzy. Jest, padł. Gościu dostał w łeb. I co kolejny? To jest taki błąd niestety. Tu to kółko powinno być widoczne, niestety nie jest, bo cały czas możemy brać udział w turnieju, więc mamy tutaj trzy turnieje, więc kolejny turniej. Trzeba tylko odejść kawałeczek chyba z tego, co kojarzę. Wejdźmy sobie tutaj. Tak, jest kolejny turniej. Uuu, dwóch na jednego. Savage Marriage. <laughs> Dobrze. Teraz na kije walczymy. No dobra, chodź, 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 chodź. Który pierwszy? Raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Padasz. <laughs> Raz, dwa. Oj, za daleko. Poczekajmy, aż mi się trochę stamina odświeży. No dawaj, odbij się ode mnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wyj. Koniec. Aż wypadł przez ring. <laughs> Dobra, druga. 120 golda dostałem za to. To jest dosyć fajna, fajna wartość. Okej, jeszcze jeden turniej powinien być. Tym razem na miecze. Trzy, trójka. Trzech na jednego. No dobra. Mistress Trio. Zapraszam pana magistra. Który pierwszy? No, no, no. Nie obchodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Taste the sword of justice.
Jest, pokonany. Poczekam, aż mi się trochę stamina. Raz, dwa, trzy, cztery. Padł. Raz, Nie, nie, nie odbijamy. Odbij się. Raz, dwa, trzy, cztery. Poszedł won, kolego.
Po turnieju? Tournament complete. 458 golda. Kupa kasy. Mamy jeszcze 5 minut jakoś odcinka. To już chyba więcej nic nie ma, tak? Wszystko się skończyło. Nie, coś jeszcze jest. Mogę jeszcze raz wejść na turniej? Nie, skończył się. Pewnie się jakoś odświeży niedługo. Dobra. Więc mamy wszystko. Co można na razie w prologu zrobić? Czyli są 4 misje w sumie, może 5. Więc zobaczmy sobie, co tutaj miasto oferuje. Tylko szkoda, że jest noc. Tutaj może jakiś papu? 30%. Wiecie co? Przydałby się kuń. Jest tu jakiś parking dla koni gdzieś? W ogóle są fajnie przejścia dla pieszych, zobaczcie, zrobione z desek. <laughs> I konie srają. Proszę bardzo. Wiecie co, może ja schowam to wszystko, żeby ludzi nie straszyć. Pobiegnijmy sobie tędy. Jest tu jakieś w ogóle przejście? To już chyba koniec jest. Oj, ej, ej, gościu. Gdzie tak tutaj tym pędzisz, tym kucem? Dobra, pobiegnijmy ten. Tutaj jest jakieś wejście. Zobaczmy, co tutaj jest. To jest chyba kowal. Tak patrzę po znaku. Halo? Czy ktoś tu jest? Nikogo nie ma. Pusto. Oho, śpią. No tak. Środek nocy to ludzie śpią. <laughs> To jest znak stopu, proszę bardzo. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Tam są jakieś doki chyba po lewej. Zobaczmy sobie tak na szybko. Raus, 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 raus. Biegnij, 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 biegnij. Ciekawe, czy jest więcej tacy staminy, jak biegnę w zbroi, czy nie. Tego akurat nie zwróciłem uwagi. Co tu jest? Coś się błyszczy. A, halabardy i miecze, ale mrygają. Światła są rozwalone. Więc można zgłosić błąd. <laughs> Sorry. Z pracy to wyniosło niestety. No, tu mamy kurczaka. Jak jestem pełny, to mogę go zjeść? Tak, no szkoda, że jem nawet kiedy jestem pełny, mam full HP. Co tu jest napisane? Barn. Barn coś tam, nie widzę, jest krzywo. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy... A, tu można pewnie wejść na górę jakoś w misji, w pewnej wersji, ale tutaj się nie da. A, spróbujmy może zasunąć konia komuś. Może wóz? Spróbujmy wóz. Nie, nie, nie da się wozu ukraść, ale nie. A, dobra, koń stoi tutaj. Więc wsiadamy na kunia. I jedziemy. I jedziemy do przodu. Gdzie możemy jechać, moi drodzy? Weźmy sobie... Co to za plucie? Hello, kolego. Trochę kultury, kurwa. Dobra, poczekamy, aż ten przyjedzie. I wyjeżdżamy z miasta. Wyjeżdżamy z miasta. Wyjeżdżamy z miasta. O, tędy. I gdzie jedziemy? Tu jeszcze nie byliśmy, co? W ogóle ten most jest, ale tutaj dopiero będzie robiony, tam się nie da przejść na pewno. Tutaj chyba też nie byliśmy. Zwiedźmy sobie tą wieś, tylko szkoda, że jest noc. Chciałbym przeczekać tą noc. Da się jakoś czekać? Tutaj nie da się chyba. Więc... Ojoj, znak przewróciłem. Dobra, nieważne. Pobiegnijmy sobie tędy, znaczy pojedźmy. To jest to miasto, gdzie się tłukliśmy z ludkami. Sobie przez nie przejedźmy. Tak, to na razie teraz po prostu wam pokażę mapkę, jak wygląda obecnie mapa. Będzie większa, na pewno będzie większa, to jestem pewny 100%. Tutaj coś jest. Jest jakiś... A, krówki sobie siedzą. No dobra, to są krówki. My biegniemy do przodu. Przepraszam.
Kolejny wóz, który pewnie będzie jakoś tam w jakiejś misji. Jezu! Ale te płoty rozwalam. Co jest tutaj? Jakaś gospoda. Jakaś gospoda. Kmicica. Nie obchodzi mnie za bardzo. Ojojoj. Gdzie po płocie, panie? Dobra, już prawie dojeżdżamy. Co jest tam na dole? To mnie ciekawi bardzo. Tu skręcamy. Tu jest jakieś obozowisko. Pewnie coś tu się będzie działo, ale na razie jest pusto. No trudno. Wiecie co, ja nie wiem, czy jest sens tak jeździć w kółko. <laughs> Jeszcze tylko zobaczymy sobie, co jest niżej. Bo gra mnie bardzo ciekawi. Powiem wam, że naprawdę fajna produkcja. No, o ile misje będą tak właśnie zróżnicowane, jak są teraz. Przepraszam, panie władzo, nie chciałem. Niechcący. Co jest tutaj? Kolejny jakiś miecz, kuń opancerzony. O, spróbujmy może tego kunia opancerzonego wziąć sobie, co? Zmieńmy sobie na tego kunia opancerzonego. On się tak nazywa jakoś specjalnie? Co to jest? Mounted Armored Horse. Ok, to Armored Horse. Armored Horse jest pewnie mocniejszy. Zobaczmy, co jest tutaj. Jakaś droga. I jedziemy prosto. Dobra, wio, Armored Horse, dawaj, dawaj piąteczkę wrzucaj i zapierdzielaj do przodu. Brakuje mi tutaj, wiecie co, zwierząt jakichś. Jakby jakieś tu chodziły jakieś wilki, dziki, cokolwiek. Jelenie, jejeń mógłby być. O, co to jest? Zbroja. Proszę bardzo, mamy miejsce zbroi, gdzie jest zbroja. Przyda się na przyszłość. Tu pewnie też to się będzie działo, pewnie jakaś miejscóweczka bandytów albo coś. Halo? Da się tu wejść? Przepraszam. Halo? Nie da się. Zamknięte. Na 4 spusty. No dobra, moi drodzy. Na tym chyba zakończymy przygodę z Rustlerem. Albo z Rustler. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się bawiłem bardzo fajnie. Mam nadzieję, że gra wyjdzie już w pełni, będzie naprawdę, świat będzie większy na pewno. No i te misje, no to ma potencjał, to ma potencjał. To jest pytanie, czy nasze polskie, warszawskie studio, może nie warszawskie, ale mające chyba z tego co wiem siedzibę w Warszawie, da radę. Da radę, bo na razie mieli głównie, są znani właśnie z tej jednej gierki, tego symulatora pomocy tak naprawdę. I jakąś tam jeszcze mobilkę mają, Wizard coś tam się nazywa. Więc no, zobaczymy, czy dadzą chłopaki radę. Mam nadzieję, że tak. Widzicie, tu można też wejść, tylko jest zawalone. Więc pewnie to wszystko będzie odblokowane, jak wejdzie pełna wersja gry. Dobra, moi drodzy, schodzę z konia i się z wami żegnam. Jak można było tu przybliżyć ten widok? Chyba się nie da. Nie da się, ale powiedzmy, że potańczę wam na do widzenia. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, co myślicie o danej serii. Bo pewnie będzie, jak gra wyjdzie, to pewnie się pojawi. No i pamiętajcie, że demo jest teraz dostępne na Steamie, możecie sobie pograć właśnie w taki prolog. Sami zobaczyć, jak to jest być, jak jest grać w GTA w średniowieczu, bo myślę, że można tak tą grę nazwać. Tyle z mojej strony, do usłyszenia. Cześć!